Witam Państwa bardzo serdecznie. Jeszcze raz przepraszam za mały poślizg, ale był on związany z, z komunikacją w Warszawie. E, witam na kolejnym spotkaniu z cyklu Warszawa Dwóch Powstań. Dzisiaj temat naszej dyskusji brzmi antysemityzm prawicy, antysemityzm lewicy między prawdą a mitem. E, I zanim rozpoczniemy dyskusję, zanim też przedstawię szanownych panelistów, chciałem słówko powiedzieć o tym spotkaniu, gdyż wzbudziło ono emocje. Były listy protestacyjne, wezwania do bojkotów i tak dalej, i tak dalej. I chciałem w związku z tym powiedzieć dwa słowa, gdyż ja jestem autorem opisu tego spotkania, który tak wzburzyło niektóre środowiska. Ja za ten opis, opis odpowiadam. I y, y, mogę powiedzieć, że nie wydaje mi się on ani kontrowersyjny, ani nikogo obrażający. Chodziło tylko o to, żeby y, o, o problemie antysemityzmu, o problemie różnojakich e, tych wątków, e, który zbiera się pod tytułem antysemityzm, rozmawiać otwarcie w, w debacie, w rozmowie i też, żeby to nie była rozmowa tylko jednego środowiska, tylko środowisk wielu. I to, to miałem na, na celu. To po pierwsze. Po drugie, bardzo się cieszę takim, takiemu licznemu stawieniu się Państwa. To znaczy, że warto takie spotkania organizować i warto przede wszystkim dyskutować. I też liczę ze strony Państwa, bo na pewno będą pytania z sali po tej pierwszej takiej części pytań moich jako prowadzącego. Liczę też na jakby kulturalny, ciekawy dyskurs. Pozwolę sobie teraz przedstawić panelistów. Piotr Szumlewicz, brawo. Pani profesor Jadwiga Staniszkis. Pan Piotr Kadlčik. I ostatni panelista Dawid Wildstein. Dawid dzisiaj będzie występował w roli dyskutanta. To też był tutaj wkradł się mały błąd z racji też takiego porządku technicznego, ale również tego, że Dawid na ten temat, czy na pewną część tego tematu, o którym dzisiaj będziemy rozmawiali, pisał publiczne teksty, więc wydaje mi się, że też jego, jego rolą byłoby tutaj bardziej wysłuchać jego stanowiska niż, niż samego prowadzenia. Ja też w zależności od tego, jak, jaka będzie temperatura rozmowy, jak roz, rozłożą się głosy, być może pozwolę sobie na jakiś też swój głos inny niż prowadzącego. A teraz pozwolę sobie zadać pierwsze pytanie I nie będzie ono skierowane do samego tematu, gdyż wydaje mi się, że może pierw postaralibyśmy się zdefiniować samo, sam termin antysemityzm. Dlatego, że być może wiele nieporozumień i też taka gorąca atmosfera, która była przed spotkaniem, rodzi się z tego, że brak nam dostatecznej definicji do nazwania tego, czym jest antysemityzm w dwudziestym pierwszym wieku. Bo wydaje mi się, że nie jest tym samym, czy był w dziewiętnastym i w dwudziestym. Więc może moje pierwsze pytanie, jaka jest Państwa definicja samego tego terminu i może jako pierwszą poprosiłbym Panią Profesor.
No, aha. No nie, nie, nie spodziewałam się takiego początku i właściwie dopiero myślę o tym. No dla mnie no, antysemityzm nie ma, na pewno nie jest skorelowany ani z lewico, lewicowością, ani z prawicowością, ale z, no ja bym powiedziała z, z bezradnością, z półinteligenckością, jeżeli chodzi o dyskurs, bo to jest często taka, taki łącznik w narracji, jeżeli się nie umie, nie potrafi czegoś zrozumieć. Dalej, na pewno nie jest to coś, co jest silnie, powiedzmy, skorelowane z nacjonalizmem, bo, bo są bardzo interesujące analizy pokazujące, że antysemickie są, powiedzmy, narody czy wspólnoty, które czują się słabe, które czują, że powiedzmy nie mają dobrego kapitału społecznego, są słabo zintegrowane, nie mają, nie mają zdolności współpracy i po prostu traktują inną wspólnotę, którą jakoś tam identyfikują. No sama ta identyfikacja jest już formą dla mnie, dla mnie antysemityzmu, jako, jako zagrożenie. I to jest zupełnie coś innego niż powiedzmy taki antysemityzm powiedzmy związany z, z, z rasizmem, z tym powiedzmy momentem, momentem pokrewieństwa krwi. Bo jeżeli się patrzy na na przykład na Niemcy, jeżeli się patrzy na taki ciąg, powiedzmy reformacja, luteranizm, który podwójnie uderzył w jednostkę, bo po pierwsze w doktrynie predestynacji właściwie odmówił jednostce mocy sprawczej, oddzielając zbawienie od, od działania, ale z drugiej strony w ogóle bardzo pesymistyczna ocena jednostki i potem był romantyzm jako próba odbudowy y, y, i poczucia jakiejś wa- własnej wartości i właśnie tej, tej wspólnoty y, poprzez identyfikację z, z rasą, poprzez, poprzez, y, poprzez no, pochodzenie etniczne.
W warunkach polskich to jest moim zdaniem, to wygląda, a mówię to po prostu dlatego, że, że, że znam środowiska, które się określa jako antysemickie, mimo że mój dziadek zginął w Oświęcimiu za pomoc gettu, ale był, był posłem endeckim, mój ojciec działał w O N R-ze, no i po prostu od dziecka jak gdyby y, obserwował, obserwowałam ten typ mentalności. Y, I jak powiedziałam, dla mnie y, zawsze to się łączyło, nie, by, nie było tego momentu etnicznego, w, w sensie po prostu pokrewieństwa krwi. Ja zresztą no, pochodzę z rodziny trochę litewskiej, trochę ormiańskiej, zawsze to podkreślam, żeby właśnie wydobyć, czy, czy to też będzie budziło taką agresję. Na pewno w tych środowiskach endeckich, które, które, które ja znam, czy znałam, bo większość tych ludzi już nie żyje, to było bardzo niska ocena, e, e, powiedzmy, Polaków jako tych zdolnych do przetrwania narodu, powiedzmy, słabo zorganizowanego, mało wiedzy i tak dalej, i obawa przed konkurencją. W środowiskach inteligenckich, tych, po, tej, tej popowstańczej inteligencji poszlacheckiej, która po prostu y, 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 no, bała się współzawodnictwa, ci wszyscy prawnicy, lekarze, to getto ławkowe, to wszystko to rozmawiałam z ludźmi, którzy to próbowa- robili przed wojną. I, i, I zawsze to było takie poczucie, coś, co można nazwać, co Znaniecki nazwał ludźmi zbędnymi czy bojący, bojącymi się zbędności w służbie przemocy. Oba te wymiary były, łączyły się z poczuciem zagrożenia, nie poczuciem siły, nie z poczuciem dumy, powiedzmy, z, ze swojego narodu, tylko poczucie, poczucie właśnie zagrożenia. I jeżeli Państwo pamiętają, była taka no, na pewno antysemicka wypowiedź Wałęsy, który gdzieś tam na samym początku swojej prezydentury powiedział, że no, wszystko jest w porządku z ludźmi pochodzenia żydowskiego, byle nie, powiedzmy, nie, nie, nie asymilowali się. Oczywiście on nie użył tego słowa, ale nie starali się jak gdyby tak wtapiać. No to jest, oczywiście to było okropne, i, i, ale, ale to jest ten, ta kalkulacja, zagrożenie, konkurencja, e, e, stygmatyzm przez rozpoznawalność jako coś, co tą konkurencyjność osłabia, i asymilacja jako czyni tą konkurencję jeszcze, jeszcze, jeszcze silniejszą.
I dla mnie to wszystko, ja zostałam socjologiem dlatego, że wybrałam kierunek studiów, którego nie było w mieście, gdzie wtedy mieszkałam, bo jak ojciec wyszedł z więzienia, to mieszkaliśmy w Poznaniu. I zostałam socjologiem, bo tego nie było wtedy. Zawsze kojarzyło mi się to właśnie z bezradnością, poczuciem kompleksami, poczuciem słabości, półinteligenckością, taką inżynierską. W moim domu, u moich rodziców ukrywał się Lutek Dorn, który z kolei no, pochodzenia żydowskiego zafascynowany był takim praktycyzmem, e, e, powiedzmy, tego środowiska, ale, a, ale mnie odrzucała ta bezradność narracji, wstawianie jako łącznika właśnie, czy szukanie winy, przerzucanie winy y, na używanie właśnie tego spoiwa, że powiedzmy środowiska żydowskie, kapitał żydowski i tak dalej. W każdym razie znacznie słabiej, wydaje mi się, funkcjonuje etniczność w sensie tej, powiedzmy, rasy i religia. Bo jednak, a moim zdaniem, bardziej trafia na przykład w tych małych miejscach, wsie, tam małe miasteczka i tak dalej, powiedzmy problem dysponowania pieniądzem w gospodarce generalnie bezpieniężnej, jaką była przecież do końca prawie dziewiętnastego wieku polska wieś czy polskie miasteczka. Miejsce w podziale pracy. No to co te marksistowskie analizy antysemityzmu, ale to jest wszystko, to nie ma tego, tej determinacji, determinacji, jaką e, e, powiedzmy miał antysemityzm niemiecki, oparty na tym, e, powiedzmy, wybór albo e, e, identyfikacja z, poprzez te więzy krwi z własną wspólnotą, eliminacja innych, albo rozpłynięcie się w tym poczuciu, powiedzmy, nieistnienia, jakie wprowadzała reformacja. To, co w tym, w tym wschodnioeuropejskim antysemityzmie tego peryferyjnego kapitalizmu, tej w sumie biedy, tych zbędnych inteligentów, to jest takie i, nie, i, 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 i po prostu, no to może to zabrzmi idiotycznie, ale mnie bardziej jako, powiedzmy, dzieciaka drażniła ta ukryte za tym kompleksy, jakaś taka bezradność, jakaś taka brak, właśnie taka półinteligenckość, a nie nawet sam antysemityzm, bo to było, przejawiało się też w innych typach, powiedzmy, typ, typach dyskursu. I, i dlatego to, to, to wraca, oczywiście jako narzędzie polityczne. Ja pamiętam, no siedziałam w sześćdziesiątym ósmym roku na, na Rakowieckiej, bo e, zaangażowałam się przeciwko ulotkom antysemickim, żeby pokazać właśnie, że jestem inna i tak dalej, ale, ale niż moje środowisko, ale y, po prostu z obu stron to było tak naturalne, naturalne Naturalny, takie, takie, naturalny sposób reakcji. I pamiętam Michnika, który, jego szok, że dlaczego oni nam to zrobili, właśnie komuniści. Poczucie, że dla mnie ta różnica między, powiedzmy, mną a nim była taka, że ja byłam wychowana w środowisku, no właśnie raczej prawicowym, które nie oczekiwało jakiejś szlachetności od strony komunistycznej. I na zakończe-, zakończenie tej części chcę powiedzieć, że no oczywiście no, mój, można powiedzieć, ostatni były mąż jest pochodzenia żydowskiego, zresztą e, e, jego rodzina ukrywała się, pochodziła z Łodzi, z takiej małe, mała fabryczka i ukrywała się w Puszczy Knyszyńskiej koło Supraśla. Byli w getcie przedtem w Białymstoku. Powstanie w tamtym getcie zakończyło się sukcesem, bo kilka tysięcy ludzi, powiedzmy, uciekło. Wśród nich był stryj mojego męża, późniejszy profesor Korzec, który napisał historię Żydów już, powiedzmy, w Paryżu. I on w tym okresie, zanim przyszli Niemcy, a już po prostu byli tam Rosjanie, a już uciekli z tej Łodzi, spędził czas wędrując po, Now-, po, po Nowogródczyźnie śladami Mickiewicza. Całkowicie po prostu no, był, właśnie żył tą kulturą, e, niereligijni Żydzi, kulturą, kulturą, e, e, no, którą traktował słusznie jako, jako wspólną. I oni potem przetrwali, przeżyli w tej pusz-, puszczy, Puszczy Knyszyńskiej, dlatego, że w ich grupce znalazła się Rosjanka, spadochroniarka z czasów okupacji jeszcze tej sowieckiej, która zresztą mieszka tam na tym terenie do dzisiaj. I, i ci Białorusini, i ci lokalni ludzie wiedzieli, że Rosjanie zawsze wracają. I byli naprawdę bohaterami, chroniąc ich, tą grupkę Żydów, ze strachu, wiedząc, że Rosjanie przyjdą, jeżeli nie, nie uratują wszystkich. Innych wydawali, bo była grupka, która założyła obóz wojskowy, tych uciekinierów z getta, od razu zaczęła musztrę i tak dalej. Także jak gdyby tutaj i bohaterstwo, i bohaterstwo, i, i, i powiedzmy, no ten moment, no mój, mój, mój dziadek, który zginął w Oświęcimiu, był w komitecie władz Warszawy. On, on właśnie osobiście był oddelegowany, żeby kierować strumieniem pomocy dla getta. Po stronie getta odbierał te pieniądze Wejchert, ojciec prawdopodobnie założyciela T V N-u. To były bardzo duże sumy, które utrzymywały, powiedzmy, szkołę Korczaka i tak dalej, dożywianie na olbrzymią skalę. Jest to udokumentowane do złotówki w Ż I H-u, ale stereotyp, że powiedzmy endecy no nie, nie są pokazywani w tej roli, oczywiście powoduje, że to, te materiały nie są, nie są przedstawiane, ale to nie, ani mnie, ani po prostu nikomu nie, Po prostu oni wszyscy zresztą zginęli, ci, którzy byli w tym, w tej pier- pierwszym rzucie pomocy. Ale y, Czerniaków, przywódca wtedy getta, który opisywał kontakty z moim dziadkiem, no użył takiego zwrotu: Staniszkisy się nigdy nie zmienią, bo ten typ, powiedzmy, tego takiego funkcjonalnego, czy takiego półinteligenckiego, mój dziadek był profesorem, ale miał tą półinteligenckie po prostu brak wiary we wła- po prostu, w, no, że tak powiem, w Polaków jako naród. I raczej to była pomoc w sensie też izolowania. To było znacznie bardziej złożone. On nie zmienił poglądów. To nie był, bo to nie było, to nie był, to był inny antysemityzm niż ten, który reprezentowali Niemcy. Bo po prostu oni, mimo że, mimo że przejście od tego ekonomicznego, tego wynikającego z kompleksów, z bezradności narracyjnej do y, po prostu wydawania ludzi czy, nie, czy zabijania ludzi jest bardzo, bardzo y, szybki. Y, i, i dlatego, i dlatego no ja no jestem, cieszę się, że tutaj zostałam zaproszona i uważam, że y, należy analizować te, powiedzmy, w, w, odcienie, ale y, po prostu jest to coś, co rzeczywiście, jeżeli tylko pojawi się po prostu jakiś taki element, wszystko jedno jaka geneza, czy wynika z kompleksów, czy wynika z, jest spoiwem po prostu opowieści, czy przenosi poczucie winy, że coś się nie udaje właśnie na, na, na niemożność wynikającą z obecności czy kapitału, czy środowisk, środowisk żydowskich, to należy to rzeczywiście, ja to próbuję w swoim funkcjonowaniu reagować, bo y, po prostu okoliczności, y, ja y, powiedzmy bieda, to wszystko, co, co we wschodniej Polsce do dzisiaj się widzi, spowodowało, że jak tam się jeździ, to rzeczywiście jest pustka, która no dla mnie jest jakimś wyrzutem sumienia, mimo że mój dziadek też zginął, ale dla większości ludzi jest już czymś po prostu takim obojętnym. Także cieszę się, że tutaj uruchomiliś, uruchomiliście to, to seminarium. I, I ponieważ tym takim wątkiem miały być, jak rozumiałam, też te dwa powstania, chcę powiedzieć, że No, dwu, no mój, mój, mój ojciec był w oddziałach takich, no można powiedzieć, bardzo prawicowych w lesie. Był w wojsku, potem złożył gdzieś tam swój mundur na cmentarzu na Bródnowskim, zdaje się, i poszedł do partyzantki, no właśnie jakiej prawicowej. Dwóch moich stryjów było w szwoleżerach i w, w ich oddziale byli żołnierze pochodzenia żydowskiego. I, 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 i człowiek, który zresztą nie wiem, czy jeszcze żyje, z góry Kalw- Kalwarii, bo był, żyje jeszcze?
Yy, nie, już nie żyje.
No nie wiem, w każdym razie taki starszy pan, który na pogrzeby obu tych moich stryjów, on prowadzi taką grupę rekonstrukcyjną, y, y, gdzie mają konie, szwoleżerów, przyprowadził na cmentarz po prostu młodych ludzi z tych, i te konie.
Już nie żyje. Nie żyje.
I o ile wiem, o ile wiem, także w czasie powstania w getcie ta grupa walczących już tutaj bojowników w getcie, która była przedtem żołnierzami, normalnie w wojsku tym przedwojennym polskim, miała zupełnie inne, to był jedyny być może kanał, przez który A K coś tam pomagało, ale y, każda, y, każda próba przełamania tej izolacji już powodowała y, pojawianie się jakichś no, normalnych, normalnych zachowań. Także podsumowując, bezradność, półinteligenckość, bieda, wrogość wobec ludzi, którzy dysponowali pieniądzem, wszystko jedno karczmarz czy lichwiarz w tej bezpieniężnej, pańszczyźnianej do końca prawie dziewiętnastego wieku gospodarce, y, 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 poczucie, że, poczucie, że y, zagrożenia tych masowych poszlacheckich inteligentów, którzy nie mieli miejsca w tym no, rozwoju zależnym, i, i, i atmosfera z tego powodu, między innymi tutaj na Uniwersytecie Warszawskim, ale szczęśliwie moment religijny i moment rasowy słabszy niż, niż to się stereotypowo uważa. I w tym sensie, w tym sensie y, y, być może jest to zjawisko, które należy uderzać, jeżeli ono wraca gdzieś tam właśnie w narracji. Ja kontrowałam choćby, choćby Dudę, który gdzieś tam no, w sposób, bo uważam, że nigdy dosyć przepraszania, nawet jeżeli jest się, czuje się kimś niewinnym, ale y, nie jest, moim zdaniem nie jest to gorsza sytuacja niż w wielu społeczeństwach zachodnich i różnica polega na tym, że wielokrotnie była politycznie Politycznie uruchamiana przez komunistów, przez, przez Rosjan. Już Katarzyna, która była jedną z promotorek Konstytucji trzeciego maja z wolnościami politycznymi, prawami politycznymi dla, jak tam pisano, mniejszości religijnych, traktowała to po pierwsze jako eksperyment, którego nie mogła wprowadzić u siebie ze względu na formułę autokracji, ale także jako uderzenie w, ten, w to spoiwo, no ten Polak katolik i tak dalej. Także y, to jest rozgrywane politycznie i tak jest do dzisiaj. No i jedyne, co można z tym robić, po prostu mówić, że to jest beznadziejne, że, że, że właśnie jest, że jest to bezradne, że jest to półinteligenckie, że jest to y, y, prostackie i tak dalej. I, i, i piętnować każdy przypadek. No i to, co jeszcze ja robię, no po prostu mówić, że a ja to jestem pół Ormianka, pół Litwinka. I, i, no i co zrobicie z tym? Także, także to jest dla mnie trudny temat, ale, ale myślę, że na pewno trudniejszy niż dla obecnych tutaj ludzi, którzy są pochodzenia żydowskiego, bo mają, nie mają z tyłu głowy tego poczucia, poczucia, poczucia winy, mimo że, że sami się starali.
Dziękuję bardzo za tą wypowiedź, pani profesor, i też za ten taki osobisty ton. Teraz to samo pytanie dla, do Piotra Szumlewicza, ale też chciałbym, żebyśmy może taki nacisk w poszukiwaniu tej definicji antysemityzmu spróbowali jakby przełożyć na współczesność, czyli na, na pytanie, czy ten antysemityzm po prostu się zmienia. Kiedyś ekonomiczny, prawda, chrześcijański i tak dalej, i tak dalej. Czy teraz ten antysemityzm z powodu też innej, innej sytuacji politycznej, no i istnienia państwa Izrael, jest tym antysemityzmem czy antyżydowskością trochę już innego, innego sortu? Piotr Szumlewicz.
Witamy. Dziękuję bardzo. Chciałem powiedzieć, że pani jednak dosyć łagodnie z tym polskim antysemityzmem się obeszła, bo wydaje mi się, że on cały czas jest bardzo masowy, bardzo radykalny, bardzo powszechny. Jedna uwaga odnośnie tego początku tej zajawki i tych kontrowersji. Wydaje mi się, że kontrowersje z lewej strony, do której ja się zaliczam, polegają na tym, że już jednak w tytule tego spotkania jest pewnego rodzaju symetria, tak? Antysemityzm na lewicy, antysemityzm na prawicy. Tymczasem nie ulega wątpliwości, że w Polsce antysemityzm ma kolor zdecydowanie brunatny. Antysemityzm w Polsce jest prawicowy, antysemityzm jest narodowy, antysemityzm jest nacjonalistyczny. I ta symetria, wydaje mi się, że w ogóle jest taką zasadą trochę organizującą debatę publiczną. Jak mamy na przykład Marsz Niepodległości, to z jednej strony widzimy jakiegoś pana z O N R-u, który nie wiem, czy Państwo widzieli dwa lata temu na wizji w T V P Info powiedział, że tam trzeba zrobić porządek z żydowskimi i tu padło bardziej chamskie określenie prostytutki.
A z drugiej strony mamy lewicowych obrońców praw człowieka, którzy są zrównywani i pokazuje, że oni przy okazji tego Marszu Niepodległości też coś tam demonstrują. Jakiś antyfaszyzm demonstrują. Krótko mówiąc, z jednej strony mamy neofaszystów czy antysemitów przynajmniej, a z drugiej strony mamy obrońców praw człowieka, którzy z tym antysemityzmem walczą. I wydaje mi się, że jest jedna, od razu odpowiadając na to pytanie, wydaje mi się, że jest jedna błędna koncepcja antysemityzmu, która się wplotła w definicję tego spotkania, to znaczy przekonanie, że antysemityzmem jest, czy przynajmniej można sugerować, że jest krytyka polityki państwa izraelskiego. W polskich środowiskach lewicowych ta krytyka, szczególnie w Le Monde Diplomatique czy w Bez Dogmatu, w różnego rodzaju kręgach lewicowych, ona się opiera przede wszystkim na faktach, ona jest oparta na przytaczaniu danych O N Z-u, więc jeżeli Le Monde jest antysemicki, to również O N Z jest antysemicką organizacją, czy Human Rights Watch. Masę danych, ja nie będę tutaj wchodził w temat, bo to jest inna sprawa, niemniej jednak Izrael prowadzi rasistowską politykę na terenach okupowanych. Mówię między innymi o blokadzie ujęć wody, mówię o nieprzepuszczaniu karetek dla ludności palestyńskiej i takie są rzeczywiście po prostu fakty. Więc wydaje mi się, że ludzie, którzy nagłaśniają tego typu rzeczy, mówię, to są też raporty O N Z-u, nazywanie ich antysemitami, porównywanie po prostu do e, panów, bo to przede wszystkim panowie, którzy mówią, że Żydzi to w ogóle powinni na przykład z Polski się wynieść, jest, wydaje mi się, radykalnym nadużyciem. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest pewna błędna koncepcja i niebezpieczna antysemityzmu pod tytułem, że w Polsce właściwie antysemityzmu nie ma, ponieważ nie ma Żydów. W związku z tym spotkałem się często u niektórych prawicowych komentatorów, że oto właściwie nie ma problemu, bo nawet jeżeli kibice Wisły nazwą kibiców w Krakowie albo odwrotnie, tam Żydzi won czy Jude raus, tego typu sformułowania, których jest masę. Przy okazji polecam Państwu bardzo album Święta Wojna Wojciecha Wilczyka, który pokazał straszną liczbę ksenofobicznych graffiti w różnych miastach Polski i to, jak Polacy się łatwo z tym oswoili, to znaczy przechodzą, robią zakupy, właściwie również władze lokalne, i tu już element władzy, nic z tym nie robią, po prostu te graffiti antysemickie sobie, że tak powiem, są. Takie bardzo antysemickie, wulgarnie, brutalnie, wprost antysemickie dosłownie. Więc, więc wydaje mi się, że warto, żebyśmy na ten antysemityzm dosłowny byli wrażliwi, bo myślę, że na